Nie spodziewamy się żadnych prowokacji, raczej się możemy ich obawiać, ale spodziewać się to by oznaczało, że się je zakłada, że mogą być i że wpisuje się je jakby w sposób naturalny w przewidywany krajobraz zdarzeń. Myślę, że może ich nie będzie, jeżeli ci, którzy takie mieli zamiary, trochę przemyślą swoją postawę i zrozumieją, że święto niepodległości to jest wielka uroczystość narodowa i państwowa i wprowadzanie w tym czasie takich elementów prowokacji, ataku politycznego, awantury nikomu dobrze nie służy, a na pewno nie służy Polsce, nie służy tej wartości, jaką jest niepodległość, ale nie służy także tym, którzy zamierzali, czy może jeszcze zamierzają takie prowokacje podejmować. Oni muszą zrozumieć, że to się przede wszystkim odbije na nich, że opinia publiczna potępi tych, którzy takie awantury by wywołali. W związku z tym liczę na to, że ich nie będzie. Policja jest przygotowana do podejmowania niezbędnych działań w każdych okolicznościach, ale apeluję do wszystkich, którzy zamierzają w tym dniu w taki czy inny sposób manifestować, o powagę, o zachowanie tego świątecznego, narodowego nastroju i o to, żeby w imię doraźnych, źle pojętych celów politycznych tego święta nie zakłócać.
Czy planujecie jakieś dodatkowe jednostki uruchomić spoza Warszawy, jakieś oddziały prewencji ściągać?
Panie redaktor, ja w szczegóły techniczne z oczywistych względów nie zamierzam wchodzić, bo to nie ma sensu, nie ma takiej potrzeby. Mogę tylko zapewnić, że policja jest formacją działającą profesjonalnie i profesjonalnie nadzorowaną i w związku z tym poradzi sobie z tymi wyzwaniami, które wiążą się z 11 listopada. A co do tego, ile, jakich sił osobowych i technicznych w danych okolicznościach będzie musiała użyć, to znaczy co do tego, jak to będzie wyglądało i jak wygląda przygotowanie tej operacji, to zostawmy to policji. Ona wie, co ma robić, wszystko jest zaprojektowane, zaplanowane, są wyznaczeni odpowiedzialni oficerowie za te operacje i czy to będą funkcjonariusze z garnizonu stołecznego, czy z innych dla wzmocnienia, to naprawdę dla obywateli nie ma żadnego znaczenia. Policja kalkuluje siły i środki i wie, co jest jej potrzebne. W związku z tym zapewniam tylko, jako nadzorujący policję jej działania, że to wszystko jest przygotowywane w sposób bardzo profesjonalny i fachowy i policja pokazała podczas Światowych Dni Młodzieży, szczytu NATO i podczas innych wydarzeń, i tych dobrych, i tych trudnych, że sobie radzi. Pamiętajmy o tym, warto to przypomnieć, że dotychczas, mimo usilnych prób ze strony opozycji do jakichś Większych awantur nie doszło, dlatego że policja działa w sposób bezstronny, działa w sposób obiektywny, a ci, którzy próbują gdzieś incydentalnie wywoływać awantury, no oczywiście muszą się liczyć z reakcją policji, która musi zapewnić bezpieczeństwo wszystkim, a ci, którzy zakłócają porządek publiczny i łamią prawo, muszą brać pod uwagę to, że może ich spotkać taka reakcja, która jest przewidziana prawem i im będą to większe zakłócenia i większe naruszenia prawa, tym ta reakcja będzie surowsza. To jest zupełnie oczywiste, ale wszystkim, którzy przestrzegają prawa i porządku publicznego, policja zapewnia bezpieczeństwo.
Za poprzednich rządów udawało się co roku właściwie wywoływać awantury, burdy, zamieszki i przyklejać się do PiSu. Czy pan minister sądzi, że media niechętne PiSowi w tym roku będą próbowały robić to samo?
No niestety chyba się zbyt dużo nie zmieniło, jeżeli chodzi o ich nastawienie. Szkoda, żałuję tego, ale niczego, co nie jest bliskie, ani jakoś wynikające z jakichkolwiek porozumień czy uzgodnień, przykleić się nie da, mówiąc tym językiem kolokwialnym przykleić, dlatego że coś, co nie jest przyklejone, będzie zawsze oddzielne, a nie wspólne, niepołączone. My się dystansowaliśmy wobec różnych działań, które były nam przypisywane jako środowisku Prawa i Sprawiedliwości, mówiąc jednocześnie, że każdy ma prawo demonstrować swoje przywiązanie do niepodległości, oby tylko zachowywał prawo i porządek publiczny. I to mówimy również dzisiaj. Ale przez tamte lata, kiedy rządziła Platforma Obywatelska i PSL, były prowokacje, policja była wykorzystywana politycznie do tych, którzy organizowali manifestacje, a nie pochodzili z tej strony, którą te media, które no, wspierały tamtą władzę, uznawałyby za tego godne. Byli obywatele lepszej i gorszej kategorii. Jednym wolno było manifestować, a drugim nie wolno było. To się zmieniło od czasu, kiedy rząd w Polsce należy do Prawa i Sprawiedliwości. Jeszcze raz powtórzę, niezależnie od poglądów, jeżeli zachowywane jest prawo i prawo jest przestrzegane, każdy ma prawo w demokratycznym państwie organizować zgodne z prawem manifestacje, ale jeżeli łamie porządek publiczny, organy państwa, policja w szczególności, jest zobowiązana do reagowania.